Za moimi plecami Centrum Handlowe Poznania. Jedno z największych centrów wielkopowierzchniowych w Polsce. Największe w Wielkopolsce. Właśnie w tym miejscu są zainstalowane najnowocześniejsze systemy ochrony przeciwpożarowej, takich jak centrala sterująca FPM+, jak system zarządzania bezpieczeństwem GEMOS. 20 czerwca organizujemy dla projektantów warsztaty pod nazwą FireMATRIX Designers Workshop. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak te systemy działają w praktyce, jak działa integracja systemów ochrony przeciwpożarowej, to musisz być razem z nami. Dowiesz się, jak te systemy się projektuje, dowiesz się, jakie są narzędzia do projektowania, przekonasz się, że nie jest to wcale trudne, a co najważniejsze, dowiesz się, jak projektować zgodnie z przepisami. Będzie też okazja do nawiązania nowych znajomości, do wymiany doświadczeń, do wymiany poglądów. Serdecznie zapraszam 20 czerwca na warsztaty FireMATRIX Designers Workshop.